Dobry wieczór Państwu. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie witam na trzeciej już gali wolontariatu w gronie ludzi niezwykłych. Ludzi, którzy poświęcają swoje serce i wolny czas po to, by nieść pomoc drugiemu człowiekowi, który tej pomocy potrzebuje. Ja, proszę Państwa, czuję się dzisiaj w sposób szczególny wyróżniona, że to mnie przypadło w udziale złożyć Państwu serdeczne podziękowania za to wszystko, co dla naszej wspólnoty lokalnej czynicie. Niezwykli wolontariusze. Dziś jest Państwa święto. piątego grudnia już od blisko czterdziestu lat obchodzimy Międzynarodowy Dzień Wolontariatu. I muszę Państwu powiedzieć, że data tego święta jest nieprzypadkowa z całą pewnością. Grudzień, bliskość świąt Bożego Narodzenia, niesie z sobą niezwykłe ciepło, choć jest to zimowa pora. Sprawia ten czas, że ten ciepły, serdeczny, szczególny czas oczekiwania na święta Bożego Narodzenia sprawia, że nasze serca nieco mocniej otwierają się na potrzeby drugiego człowieka, że mamy większą potrzebę bliskości, ale również poczucia wspólnoty. To dzięki waszej bezinteresownej pracy, drodzy wolontariusze, nasze miasto zmienia się, staje się coraz bardziej otwarte, tolerancyjne, coraz bardziej otwarte na potrzeby drugiego człowieka. To wy dajecie i przywracacie nam wiarę w dobro człowieka, ale również pokazujecie, że czasami z pozoru niewielka pomoc, niewielkie wsparcie może zmienić całe ludzkie życie. I za to dzisiaj Wam wszystkim dziękuję. Za Waszą empatię, zaangażowanie, z którymi podchodzicie do każdej akcji. Jesteście po prostu niesamowici, jesteście po prostu niezastąpieni. A dzisiejszy wieczór, dzisiejsza gala to doskonały moment, aby wyróżnić w sposób szczególny tych, którzy w ostatnim roku pracowali i ich praca została dostrzeżona przez nas wszystkich, mieszkańców naszego pięknego miasta. Niech to będzie wieczór pełen wzruszeń, wspomnień, ale również niech to będzie wieczór, który będzie wzmacniał ducha naszej wspólnoty. Życzę wszystkim kołobrzeskim wolontariuszom, którzy dla mnie jesteście bohaterami naszego miasta. Życzę Wam, aby serce i dobro, które niesiecie i dzielicie się z drugim człowiekiem, wracało do Was tysiącem uśmiechniętych, serdecznych, radosnych, szczęśliwych twarzy. Jesteście przykładem dla nas wszystkich i wielką inspiracją i motywacją do dalszej pracy. Dziękuję.
Przez panią Annę Mieczkowską, prezydenta miasta Kołobrzeg, wpłynęło blisko czterdziestu zgłoszeń kandydatów. Przypomnę, że osoby i organizacje działające na terenie Kołobrzegu mogły zgłaszać kandydatury wolontariuszy, pary lub grupy wolontariuszy działających wspólnie oraz organizacje, które w sposób aktywny działały na rzecz drugiego człowieka i promowały postawy społeczne. Zdarzało się, że tę samą kandydaturę zgłaszało kilka osób, stąd zgłoszeń jest więcej niż kandydatów, w tym jedną z nich zgłoszono aż osiemnaście razy. Podsumowując, łącznie zgłoszono do Grand Prix dwie organizacje, do nagrody indywidualnej dziewięć osób, do nagrody grupowej siedem organizacji i grup wolontariuszy. Ich oceny dokonała powołana zarządzeniem numer sto dziewięćdziesiąt siedem łamane na dwadzieścia trzy prezydenta miasta Kołobrzeg z dnia piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego kapituła złożona z osób zgłoszonych przez kołobrzeskie organizacje pozarządowe w składzie: Wiesława Chodor, Uniwersytet Trzeciego Wieku w Kołobrzegu, Urszula Czachorowska, Wydział Edukacji, Kultury i Sportu, Ryszard Czepulonis, Stowarzyszenie Katolicka Inicjatywa Kulturalna, Ilona Gretas-Wójtowicz, zastępca prezydenta miasta do spraw społecznych, Romuald Kociuba, naczelnik Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu, Anna Krupińska, Stowarzyszenie Amazonek w Kołobrzegu, Andrzej Libera, dyrektor Centrum Usług Społecznych, Antonina Pasikowska, Młodzieżowa Rada Miasta, Izabela Stefanowicz, Rada Seniorów Miasta Kołobrzeg, Paulina Żupaniec, kierownik Biura Prezydenta Miasta. Wymieniona kapituła konkursowa spotkała się na posiedzeniu w dniu dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i po przeanalizowaniu zgłoszeń i naradzie dokonała wyboru osób i organizacji, które za moment zostaną nagrodzone. Zanim dowiemy się, kto zostanie wolontariuszem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego w kategorii indywidualnej, pozwolę sobie przedstawić Państwu kandydatów, których jednocześnie zapraszam na scenę, abyśmy wszyscy ich poznali. Jak tylko Państwo usłyszycie swoje nazwisko, śmiało zapraszam do nas. W kategorii indywidualnej wpłynęło dziewięć nominacji i są to następujące osoby. Agnieszka Makowska, zgłoszona przez Pogotowie Rodzinne. Ja powiem kto, przez kogo zgłoszone, wtedy poproszę brawa, żebyśmy wszyscy słyszeli. Zapraszamy Pani Agnieszko, a więc zgłoszona przez Pogotowie Rodzinne Genowefę Zawadzką za wspieranie rodzinnego pogotowia opiekuńczego, hospicjum oraz Szlachetnej Paczki. Teraz brawa.
Katarzyna Niewiarowska, zgłoszona przez Marzenę Ciszewską, Joannę Lewandowską, Karinę Fitał, Ewę Fic, Edytę Kolkę, Teresę Stramiec, Justynę Ciszek, Krystynę Dusza-Jarosz, Magdalenę Bakalarz, Bartosza Filipowicza, Iwonę Sikorę, Monikę Karpińską, Jolantę Skibę, Agnieszkę Dudzińską, Małgorzatę Głowacką, Marię Jawdyk oraz dwie osoby prywatne za pracę wolontariacką w hospicjum. Chyba nie ma pani Katarzyny. Jest pani Katarzyna. Państwo widzą, że nie przesadzałam z tymi osiemnastoma zgłoszeniami. Pani Ewelina Żurowicz, zgłoszona przez Tomasza Sotynia, Elżbietę Wolską-Grębosz za działalność na rzecz poprawy zdrowia fizycznego i psychicznego, także osób z niepełnosprawnościami oraz seniorów. Zapraszamy, Ewelina Żurowicz. Pani Gizela Dudek, zgłoszona przez Kamila Barwinka i Łukasza Ziębę za działalność charytatywną w Fundacji Wolne Miejsce, Szlachetnej Paczce, Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy i Hospicjum. Wielkie brawa. Pani Sylwia Pietrzyk, zgłoszona przez Justynę Roszak za wspieranie Kołobrzeskiego Hospicjum. Idzie do nas pani Sylwia. Pani Anna Piekarz, zgłoszona przez Anetę Dubielę, Katarzynę Niewiarowską i Magdalenę Dalkowską za wieloletnią pracę na rzecz hospicjum. Izabela Stefanowicz, zgłoszona przez Stowarzyszenie Niewidomych i Słabowidzących w Kołobrzegu za wieloletnią działalność na rzecz osób niewidomych i słabowidzących. Brawa! Pani Katarzyna Koperkiewicz, zgłoszona przez Ewelinę Żurowicz za ratowanie kołobrzeskich neonów. Pani Martinella Olszewska, zgłoszona przez Klub Strzelecki Kołobrzeg za organizację wolontariatu w szkole, za wspieranie rozwoju dzieci i młodzieży trenujących strzelectwo sportowe. Wchodzi pani Martinella, wchodzi również już Katarzyna Koperkiewicz. A ja zapraszam na scenę prezydent Annę Mieczkowską w towarzystwie przewodniczącego Rady Miasta, pana Bogdana Błaszczyka, którzy wręczą statuetkę i nagrodę laureatowi, którego poznamy za chwilę.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejszego wieczora mam niezwykłą przyjemność w imieniu kapituły konkursowej odczytać werdykt w pierwszej kategorii konkursowej. Kapituła konkursowa na posiedzeniu dnia dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku postanowiła przyznać tytuł Wolontariusz Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego w kategorii indywidualnej pani Izabeli Stefanowicz.
Za to wyróżnienie pani prezydent oraz kapitule, która przyznała mi tą statuetkę. Jestem chyba najstarszą wolontariuszką w Kołobrzegu, bo działam od dwudziestu trzech lat na rzecz niewidomych. Niech to będzie nasz przewodnik, który będzie dalej prowadził y, niewidomych i słabowidzących.
I są to Katarzyna Niewiarowska i Anna Piekarz, zgłoszone przez Justynę Roszak. Katarzyna Niewiarowska, Beata Biernacka, Monika Grygiel, Aneta Jakubik, Aleksandra Milczarek, Angelika Mofina-Pręga, Katarzyna Nawrocka, Marcelina Nowicka, Iwona Orłowska, Anna Piekarz, Sylwia Pietrzyk, Joanna Szmaglińska, Beata Sypniewska, Adriana Waleriańczyk, zgłoszone przez Stowarzyszenie Wiktoria dla osób z chorobą nowotworową za pracę w hospicjum przy łóżkach pacjentów oraz codzienne wsparcie psychiczne dla osób z chorobą nowotworową. Wielkie brawa za każdą z tych wymienionych osób. Pani Katarzyna, Beata, Monika, Aneta, Aleksandra, Angelika, Katarzyna, dwie Katarzyny, Marcelina, Iwona, Anna, Sylwia, Joanna, Beata i Adriana. Zapraszamy panie do nas. Renata Dziemidowicz-Stasiuk, Zbigniew Wójcik, Maria Ostapińska i Jerzy Żerkowski, zgłoszeni przez Stowarzyszenie Niewidomych i Słabowidzących w Kołobrzegu za wspieranie osób niewidomych i pełnienie roli osobistych asystentów pomagających zobaczyć świat. Zapraszam również Państwa. Wielkie brawa. Nagroda grupowa, więc na scenie robi się dosyć tłoczno. Pani Maria Szłapak i Daniel Szłapak, zgłoszeni przez Centrum Usług Społecznych Kołobrzeg za zaangażowanie w pomoc osobom samotnym. Zapraszamy. Już Państwo do nas idą. Bałtyckie Stowarzyszenie Pomagamy, zgłoszone za pomoc humanitarną w Ukrainie przez Mirona Duńczaka. Ryszard Kaliciński, Paweł Maciejewski, Stanisław Klinkiewicz, Sławomir Kroczyński, Łukasz Sobczyk, Zenon Kaczmarek, Robert Kaźmierczak, Ryszard Uznański i Jerzy Wanowski, zgłoszeni przez Stowarzyszenie Paramedic za zorganizowanie kilkuset biegów Park Run w Kołobrzegu.
Katarzyna Koperkiewicz i Szymon Szulakiewicz, Kołobrzeski Nurt, zgłoszeni przez Fundację Mandala Yoga za ratowanie kultowych kołobrzeskich neonów i przywracanie wspomnień mieszkańców. A na scenę zapraszam panią pre... Jak czuję, jak to dobro tu bije, naprawdę jest. Od razu się cieplej zrobiło, tak. Zapraszam więc również do nas panią prezydent Annę Mieczkowską oraz wiceprzewodniczącego Rady Miasta Kołobrzeg, żeby zrobiło się jeszcze cieplej, pana Kamila Barwinka, których poproszę o wręczenie statuetek i nagród.
Dobry wieczór Państwu. Wszyscy z niecierpliwością czekamy na kolejny werdykt kapituły konkursowej, który z przyjemnością Państwu przedstawię. Na posiedzeniu dnia dwudziestego ósmego listopada kapituła konkursowa postanowiła przyznać tytuł Wolontariusz Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego w kategorii grupowej grupie kołobrzeskich wolontariuszy działających przy Stowarzyszeniu Wiktoria dla osób z chorobą nowotworową. Pozwolę sobie jeszcze raz odczytać wszystkie laureatki, to akurat kobiety. Katarzyna Niewiarowska, Beata Biernacka, Monika Grygiel, Aneta Jakubik, Aleksandra Milczarek, Angelika Mofina-Pręga, Katarzyna Nawrocka, Marcelina Nowicka, Iwona Orłowska, Anna Piekarz, Sylwia Pietrzyk, Joanna Szmaglińska, Beata Sypniewska i Adriana Waleriańczyk. Serdecznie gratuluję.
Podziękujemy całą grupą za to wspaniałe wyróżnienie, ale nie byłoby nas tutaj dzisiaj, gdyby nie nasza Alina Hajdamowicz. Alina, dołącz do nas. Drodzy Państwo, to właśnie Alina każdego dnia powtarza nam, że hospicjum to też jest życie. Dziękuję bardzo.
Zgłoszenia. Zapraszam na scenę przedstawicieli organizacji, których nazwy za chwilę odczytam. Zachodniopomorski Oddział Okręgowy Polskiego Czerwonego Krzyża Oddział Rejonowy w Kołobrzegu, pani prezes Nina Błażewicz. Niech będą brawa, są to dwie organizacje.
Zgłoszenie zostało wykonane przez panią Krystynę Fusińską za promowanie idei honorowego krwiodawstwa, udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, wspieranie osób najuboższych i potrzebujących pomocy poprzez pomoc żywnościową. Doceniono także organizowanie przez P C K konkursy i olimpiady wiedzy o honorowym krwiodawstwie, o H I V, AIDS oraz mistrzostwa w udzielaniu, zapraszam tutaj na środek, oraz mistrzostwa w udzielaniu pierwszej pomocy. Zapraszam drugą z organizacji, która została nominowana, zgłoszona jest Fundacja Mandala Yoga, pani Ewelina Żurowicz, zgłoszona przez Tomasza Sotynia oraz Elżbietę Wolską-Grębosz. Brawa od razu, taka jest konwencja przy tej nagrodzie. A fundacja zgłoszona została za promowanie zdrowego stylu życia, poprawy zdrowia fizycznego i psychicznego, projekty kierowane do różnych grup mieszkańców, w tym projekt Babki Kołobrzegu, projekt Asany Dobre na różne stany, realizowany w Kołobrzeskim Okruszku, czy Festiwal Ciało. Na scenę ponownie zapraszam już po raz trzeci, czwarty właściwie nawet, panią prezydent Annę Mieczkowską w towarzystwie wiceprzewodniczącego Rady Miasta Kołobrzeg, pana Dariusza Zawadzkiego oraz przedstawicielkę kapituły konkursowej. I tak bardzo pokoleniowo to postanowiliśmy zrobić, bo tym razem będzie to pani Wiesława Chodor, którą poproszę o odczytanie werdyktu kapituły w kategorii Grand Prix dla organizacji pozarządowej w konkursie Wolontariusz Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Szanowni Państwo, w imieniu kapituły konkursowej mam zaszczyt odczytać werdykt w ostatniej dzisiaj kategorii, ale jakże ważny, bo za całokształt działalności charytatywnej i tak na posiedzeniu dnia dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kapituła konkursowa postanowiła przyznać tytuł Wolontariusza Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego w kategorii Grand Prix dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla organizacji pozarządowej i ja już wiem. Zachodniopomorski Oddział Okręgowy Polskiego Czerwonego Krzyża, Oddział Rejonowy w Kołobrzegu. Gratuluję!
Proszę Państwa, chciałabym przede wszystkim podziękować wszystkim wolontariuszom, którzy nas wspierają, którzy zawsze są, kiedy ich potrzebujemy. Bardzo dziękuję nauczycielom, opiekunom szkolnych kół P C K i wspaniałej naszej młodzieży.
Bardzo dziękuję wszystkim ludziom dobrej woli, którzy nam pomagają pomagać. I bardzo chciałabym podziękować pani prezydent, panu staroście za wsparcie i nigdy państwo nie odmówiliście nam pomocy. Bardzo, bardzo dziękuję.
A ja, szanowni Państwo, jeszcze korzystając z okazji, chciałabym Państwa o coś w tym szczególnym dniu bardzo, bardzo serdecznie poprosić. Są z nami wolontariusze naszego schroniska Rex. Ja poproszę, żebyście wstali, bo to są ludzie, którzy pokazują, że można kochać również zwierzęta. Bezinteresowną, bezwarunkową miłością. Zwierzęta, które straciły dom. Brawa wielkie i podziękowania. Wielkie ukłony dla Was. I razem z tym stowarzyszeniem postanowiliśmy rozpocząć akcję polegającą na tym, że każdego roku w okolicach Świąt Bożego Narodzenia będziemy wszystkich mieszkańców naszego miasta, a wiemy, że macie wielkie serca i kochacie nasze zwierzaki, będziemy Państwa zachęcali do tego, żebyście nie kupowali zwierząt, tylko żebyście je adoptowali. Myśmy wykonali przepiękną sesję fotograficzną, gdzie naprawdę w gwiazdorski sposób występują nasze psy z kołobrzeskiego schroniska. Ta wystawa jest dostępna dla nas wszystkich w korytarzu. Możecie Państwo zobaczyć, jak piękne są to zwierzęta. A ja mogę Państwu tylko powiedzieć, że kiedy robiliśmy te fotografie, to przynajmniej cztery spośród nich ujęły mnie za serce, bo po prostu chwytały mnie, obejmowały i patrząc prosto w oczy, chciały mi powiedzieć, ale nie potrafią. Ja chcę mieć własny dom. I proszę Państwa o to, żebyście te informacje powiedzieli wszędzie, wszystkim znajomym, wszędzie, gdzie tylko możecie, że w naszym kołobrzeskim schronisku są psy i koty, które straciły już dom, ale nie straciły wiary w miłość człowieka do zwierząt. Proszę Was o to i gratuluję wszystkim, którzy dzisiaj zostali nagrodzeni i wyróżnieni. Dziękuję.